Zaraz do środka muszę wejść. Biorę cię
Ty kurwa, żeś zrobił.
tak w kółko.
Całą gitarę rozpierdolił.
Czy tak po nie chodził?
Kaczka! Ja pi... Granatę!
Nie.
S?
Gdzie to, gdzie to?
Stał!
Ty jesteś kurwa ślepy.
Dziadu pierdo...
Jesteśmy w dwójkę.
Weźcie sobie leczenie, raczej potrzebujecie, no.
Ja potrzebuję kurwa patelni. <laughs>
Ej, oła, dostałem.
Uspokój się, z tym mieczem.
Kurwa!
<laughs> Nie tym razem.
A, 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 a.
Jakieś leczenie potrzebujecie?
Ja mam fula. Ale ci oczy latają.
Śpisz kurwa?
G G.
I tak, tak uciekałem, że wbiegłem w dziadka.
<laughs> O ja pierdolę. O.
Co on robi?
Tak!
Słodko.
Gucci, Gucci! Gucia! Ale straszne. Dobra. Akcja zagrana pod TikToka, można kończyć. Seks with Lady Bum Bum? Co ty gadasz, człowieku?
Idzie tu.
A? Metody z TikToka, H siedem.
Aha. Aha, metoda TikToka. Aha, siedem.
H siedem? <laughs> Uspokój się. Masz tutaj. Czekaj, tutaj.
<laughs> Ale pan ładnie tańczy. No wiedziałem, że tak się to skończy, <laughs> kurwa, to było bardziej niż pewne po tym skoku.
Teraz tę kaczkę zabiję.
Coś tam się odjebało.
Jaki on? Ma...
Co ty mu robisz?
Ma to też TikToka.
Public wynosimy?
Wynosimy.
Wynosimy?
Ej, stary, patrzy się. Jak się kąpie.
To! Co?
Jak to jest możliwe? <laughs> Jak to się stało, no? <laughs> Przecież leżało.
To już leżało, to już leżało.
Alienista jest na lewo.
Tajemnica?
Nie wiem.
Nic.
On czasami coś robi, czasami nic nie robi. Ja pierdolę, on zaraz wysadzał Fukushimę.
O ja pierdolę.
Kurwa! Do łazienki! O ja pierdolę.
Szósty, no ej, rekord z wami.
Oho, ho.
Oho, ho, ho, ho.
Tak, detonatory.
Działa to? Ty, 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 ty.
Co ty kurwa robisz? Ale...
No.
Ja pierdolę! Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Nie.
E!
Nie tym razem. Łap go, kurwa. No kur...
Jaka to
Szmato jebana. Czy pan napełnia kociołek?
Tak, i co? Boli cię to?
Ale zamknij ryj, bo śmierdzi.
Co mówiłeś?
Tu jeszcze coś jest. Półka. Trzymaj, trzymaj sobie, no. <laughs> No. Zaraz ktoś kurde wpadnie w przepaść.
To żyganie. O ty kur... Pomóż mi!
Spację klikaj. Spację klikaj.
Żaba spadła. Ło! Łap kulkę! Nie! Kulka!
Nie zdążę.
E!
Nie!
E! Koniom! Kurwa!
Wsadziłem.
Ja pierdolę!
Ej, kurwa, serwer rozpierdala Crazy Frog. E!
Nie!
E!
Serwer wykurwi. Ała! No. Kurwa! Gunslingera mamy takiego, że to chuj, nie?
Jest ten Drivi?
No idę z tym.
Tylko uważaj, bo tam jest jak coś deska po drodze przez, przez akcję. Jest, jest mała deska.
Spoko, umrę i tak. Nie, nie mów mu, bo on się załamie. Jak coś to jest już wsadzone.
Wejdziesz do środka.
Nie, nie udało się. No co ja?
Masz może pistolet?
<laughs> Do tego. Nie mam.
Na górze jest.
Tu jest. Co się kurwa stało?
Gdzieś tu jest duch.
Co ty robisz?
Szukam ducha.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Idzie.
Plecy dziadu!
Ja dup. Ratuj! Nie! Aha, aha, siedem! Ty mnie złapałeś, czy tego ducha?
Witam.
W sumie?
Ja ciebie złapałem.
Nie, kurwa, znowu on.
Kurwa ma.
<laughs>
Coś ten dziadu.
Niemożliwe to jest, odbił się od ściany!
Nie wytrzymię, kurwa ma.